Z tematu politycznego przejdziemy do tematu społecznego, bo społeczeństwo zmienia się jak nigdy dotąd. Podobnie jest z normami i autorytetami. Jakie są autorytety w życiu młodych dorosłych, czyli jak kształtować sprawczość młodych na rynku pracy i w dorosłym życiu? Do rozmowy wokół nagłośnionych dziś danych zaprosiłem kolejnych gości i za chwilę ich przedstawię. Wracamy już do Państwa. Moi goście to pan Michał Kot, ekonomista, statystyk, badacz z I R Center. Witam.
Dzień dobry.
A także Weronika Cisek, badaczka, która zajęła się badaniem młodych dorosłych. Zgadza się?
Zgadza się, tak.
Skąd młodzi dorośli biorą autorytety?
No to, to jest dobre pytanie, bo właściwie jak... E, e, może ja zacznę od tego, że e, Weronika między innymi dlatego jest z nami w tym projekcie, żeby powiedziała, skąd młodzi dorośli biorą autorytety. I jak zapytałem Weronikę o, o autorytety, to Weronika tak się zastanawiała, mówi, czy musimy rozmawiać o autorytetach. A o czym musimy rozmawiać właśnie?
Skoro z tym jest trudność, to tym bardziej wejdźmy w ten temat. Tak więc skąd się biorą autorytety dla młodych ludzi? Skąd?
Autorytety robią się, to, to robi się takie troszeczkę archaiczne stwierdzenie. Teraz w moim pokoleniu wydaje mi się, że mówi się bardziej o wzorcach, inspiracjach, które, że tak powiem, możemy czerpać z różnych obszarów życia, czy osobistego, czy społecznego, czy zawodowego. Każdy z nich już, już nie ma takich dużych postaci, które kiedyś były dla nas, czy, czy dla naszych rodziców.
Czyli to już nie są autorytety, które są autorytetami przez całe życie albo przez dużą część życia, tylko wzorce czy, czy zachowania godne do naśladowania, ale tutaj mówimy już chyba o jakichś krótszych przebiegach czasowych.
Mhm.
Zgadza się?
Raczej tak, zdecydowanie.
Mówimy o jeszcze jednej bardzo istotnej rzeczy, dlatego że pokolenie moje, pokolenie starsze, um, próbuje w pewien sposób przekazać młodym ludziom trochę taką narrację, że a, a nasze autorytety również powinniście dziedziczyć po nas. A młodzi ludzie, i to wynika bardzo wyraźnie z naszego badania, to jest raport Młodzi Dorośli, Piramida Dobrostanu, który zrealizowaliśmy właśnie w tym roku. Młodzi ludzie zadają pytanie, czy my musimy koniecznie dziedziczyć autorytety, bo rzeczywistość jest dzisiaj taka, że tych, to, ten wachlarz autorytetów jest zdecydowanie szerszy i większy niż był wcześniej.
Rodzina była kiedyś tym podstawowym miejscem, gdzie, skąd czerpały się autorytety i czy ona do teraz pozostaje właśnie takim miejscem? A jeśli tak, to do jakiego momentu i czy młodym ludziom potrzebny jest bunt i po co? Długie pytanie, <laughs> to może zacznijmy od rodziny.
Mnie się, o, mhm. Mnie się wydaje, że rodzina jest, jeżeli mamy fajną rodzinę i możemy na nią liczyć i tak naprawdę od dziecka sama stara się być dla nas wzorcem, to jak najbardziej nie ma nawet, bym powiedziała, takiego wieku granicznego, w którym przestaje. Co jest co innego w momencie, kiedy młody człowiek się nie czuje akceptowany, nie czuje się wspierany przez swoją rodzinę, wtedy tych autorytetów, wzorców szuka gdzieś indziej.
Ale czy to nie jest tak, że fizjologicznie, rozwojowo jest tak, że po prostu, że na jakimś etapie i tak, niezależnie od tego, jaki ma kontakt z rodzicami, młody człowiek, dziewczyna czy chłopak, po prostu zrywają kontakt?
No właśnie nie.
Nie.
Właśnie nie. Właśnie młodzi ludzie teraz nie, jeżeli, tak jak Weronika wspomniała, jeżeli rodzina daje wsparcie młodemu człowiekowi, to tego kontaktu, to kontakt nie jest zrywany, wręcz kontakt jest pielęgnowany, o kontakt się dba, bo to jest trochę taki symptom naszych czasów. W naszych czasach jest tak, że jest bardzo dużo zagrożeń i bardzo dużo sytuacji, które nas otaczają, które nie są pewne, niestabilne, które nie dają takiego punktu oparcia, nie dają punktu odniesienia. Dlatego rodzina dzisiaj dla młodych ludzi jest tak niezwykle ważna. Mama, szczególnie mama, ale również ojciec, tacy, którzy wysłuchają, zrozumieją, spędzą czas, zaangażują się, też zrozumieją emocje młodego człowieka. I te, na, nasze badanie dowodzi, że to jest zdecydowanie tak, że większość młodych ludzi dąży do tego, żeby z rodzicami i z rodziną utrzymywać jak najmocniejszy kontakt.
A czy to jest możliwe, skoro obecnie rodzice biegają, załatwiając sprawy służbowe i właśnie dotyczące rodziny, i czy mają czas na to, żeby utrzymywać kontakt z dziećmi?
Myślę, że teraz jest taki moment, szczególnie dla ludzi już tak po dwudziestym roku życia, kiedy ci rodzice też już trochę dostrzegają wady tego systemu pracy, w którym, w którym oni funkcjonowali, czyli tego przepracowania, tego pracowania po godzinach. I nawet jeżeli wcześniej nie mieli tego czasu, żeby pielęgnować relacje ze swoimi dziećmi, teraz trochę jest też taki moment, bo wiadomo, ten kontakt z rodzicami jest sinusoidą, że w pewnym momencie właśnie trochę się buntujemy i idziemy swoją, w swoją stronę, ale ten czas, powiedzmy po dwudziestym roku życia, kiedy już wchodzimy w tą dorosłość, trochę, trochę wracamy do tych kontaktów z rodzicami. My też tego szukamy.
Czy to nie jest tak, że to jest wygodnie? We Włoszech nazywa się to bamboccioni, czyli osób, które do czterdziestki przebywają w, w gnieździe. Gniazdowanie to też ma takie swoje określenie.
Mhm. A w naszym społeczeństwie jest inaczej. To znaczy u nas nie ma takiego zjawiska, które ma takie podłoże, jak to jest we Włoszech. Nasze zjawisko ma czysty charakter czysto ekonomiczny. To znaczy młodzi ludzie nie wyprowadzają się z domów raczej dlatego, że nie mogą, bo na przykład trudno jest nie stać ich na mieszkanie, na kupno mieszkania, na wynajem mieszkania, więc mieszkają z rodzicami. Natomiast my wyraźnie w badaniu zauważyliśmy, że młodzi ludzie deklarują, że chcieliby się wyprowadzić od rodziców, wyprowadzić od rodziców, ale nie zerwać kontaktu z rodzicami. To jest niezwykle istotne.
Co jest, co jest wtedy ważniejsze, w kwestie finansowe czy emocjonalne? Żeby nie zrywać tych kontaktów. Rodzice będą pomagać zawsze, prawda?
E, Myślę, że nie. Nie jest tak we wszystkich, nie, nie jest tak we wszystkich rodzinach. Jednak jest tak, że rodzice, rodzice dążą do tego, żeby dzieci się usamodzielniały, wspierają ten proces usamodzielniania, e, pomagają trochę, nie wiem, czy takie, kiedyś takie powiedzenie było wyjść na swoje, e, po, po, pomagają tak jakby ten, ten, ten etap usamodzielniania czasami jest trochę dłuższy.
Usamodzielnić się.
Na przykład dziecko wyprowadza się z domu, a rodzic płaci jeszcze za studia, ale dziecko na przykład samo się utrzymuje. Tak? To są tego, to są tego typu modele. Te modele są trochę bardziej wydłużone, ale jeżeli miałbym położyć na szalę relację ekonomiczną i relację emocjonalną, Weronika popraw mnie, ale to jest jednak relacja emocjonalna jest zdecydowanie silniejsza.
Czy młodzi ludzie chętnie mówią o sobie swoim rodzicom?
Rodzicom. Wydaje mi się, że tak, a przynajmniej ci, którzy mają z nimi dobre relacje. No bo tak jak już się odwołam do tego, co powiedziałam, że jeżeli rodzice się zamykają na dzieci, to w pewnym momencie dzieci też, też się zamykają, aczkolwiek wydaje mi się, że już jesteśmy też w takim wieku, w sensie pokolenie Z jest w takim wieku, kiedy może na więcej tematów z rodzicami porozmawiać, więcej nawet rad od nich przyjąć, zarówno w ścieżce zawodowej, jak i osobistej, bo to jest trochę taki czas decyzji pójścia w jedną albo w drugą stronę.
Właśnie o ścieżce zawodowej porozmawiajmy jeszcze, to znaczy z jakimi wyzwaniami muszą się mierzyć młodzi ludzie na wczesnych etapach kariery.
Myślę, że taką podstawową rzeczą jest to, żeby praca, do której, do której aspirują, którą chcieliby realizować, spełniała również ich oczekiwania takiego samospełnienia. To znaczy, żeby nie była tylko taka praca dla pracy, żeby to nie było to tylko takie miejsce, że, gdzie się chodzi i zarabia pieniądze, ale przede wszystkim, żeby to było na przykład związane z pasją, z zainteresowaniami, z obszarem, który dla młodego człowieka jest ważny, z obszarem poszukiwań. Dlatego na przykład młodzi ludzie dzisiaj zdecydowanie mniej przywiązują się do miejsca pracy. To znaczy, jak przychodzą do miejsca pracy, to oni nie myślą o tym, że oni będą w tym miejscu pracowali na przykład przez kolejne dziesięć, piętnaście, ja tak myślałem, dziesięć, piętnaście albo i, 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 i więcej lat. Młodzi ludzie raczej myślą, czy ta praca, do której przyjdą, będzie dla nich i będzie do nich pasowała. To na przykład spowoduje, że oni mogą po dwóch latach pracy w danym miejscu przenieść się do innej pracy, poszukać trochę, trochę innego e, sposobu realizowania siebie zawodowo.
Zastanawiam się jeszcze nad tym, czego my, pokolenie X-ów, możemy się nauczyć w tej w edukacji, w modelu edukacji odwróconej od, od pokolenia Z.
To ja powiem, czego ja się nauczyłem.
<laughs> Proszę.
<laughs> Ja się nauczyłem przede wszystkim e, tego, że nie tylko praca. <laughs> To znaczy nie, e, nie ma co się zabijać dla pracy. Praca jest bardzo ważna, jest integralną częścią naszego codziennego funkcjonowania i jest też oczywiście dla nas bardzo ważna. Natomiast jest taki moment w ciągu dnia, że trzeba pracę zamknąć, wyjść z tej pracy, wyjść z niej fizycznie, wyjść z niej mentalnie, odłączyć się i nauczyć się też równolegle swoją przestrzeń życiową budować, bo młodzi ludzie dokładnie to nam mówią.
Pozwólcie, że ja zamknę tę rozmowę. Niestety, ale Ma ona swoje ograniczenia czasowe. Pan Michał Kot, ekonomista, statystyk, badacz i Weronika Cisek, badaczka. Oboje reprezentują I R Center. Bardzo dziękuję.
Dziękujemy serdecznie.
Dziękujemy.